Witam Państwa w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi na konferencji prasowej sekretarza stanu Stefana Krajewskiego i podsekretarza stanu Adama Nowaka.
Dzień dobry.
Ministrowie przedstawią Państwu aktualne informacje na temat pomocy dla rolników z terenów dotkniętych powodzią. Panie ministrze, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, od pierwszego dnia, kiedy tylko pojawiły się informacje o powodzi, o zalanych gospodarstwach, o zalanych działkach rolnych, staramy się reagować i przygotowywać jak najlepsze rozwiązania. W pierwszym kroku wszyscy skupiali się na tym, żeby ratować ludzkie życie i mienie, ale oczywiście też dzisiaj musimy przygotować jak najlepsze rozwiązania, by rekompensować rolnikom poniesione straty, wspierać, pomagać i szereg już rozwiązań zostało przedstawiony przez pana ministra Czesława Siekierskiego, który dzisiaj jest w Brukseli i też o sprawach Polski, o sprawach polskich rolników rozmawia z ministrami, z przedstawicielami Komisji Europejskiej, więc to są dla nas niezwykle ważne rzeczy. Pierwsze, nasze wszystkie służby podległe pod ministerstwo, inspekcje, instytucje działają, żeby wspierać rolników. Ośrodki doradztwa rolniczego koordynują pracę. Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa będzie przygotowywał paszę, materiał siewny, wszystko, co jest potrzebne do tego, by rolnicy mogli oczywiście jak najszybciej powrócić do produkcji, przygotować swoje gospodarstwa w sposób odpowiedni. Agencja Restrukturyzacji nie prowadzi kontroli na obszarach dotkniętych powodzią, chyba że te kontrole dotykają bezpieczeństwa żywności i bezpieczeństwa pasz. Przygotowujemy Agencję Restrukturyzacji do jak najszybszego wypłaty, do jak najszybszej wypłaty dopłat bezpośrednich, mówiąc oczywiście o zaliczkach, które możemy w pierwszej kolejności wypłacić, ale też czekamy na kurs euro, który 30 września dopiero się pojawi. Będzie szereg rozwiązań pomocowych, ale oczywiście to jest etap rewizji, sprawdzenia, w których działaniach możemy zmienić kryteria naboru, tak żeby pomóc w pierwszej kolejności tym, którzy stracili najwięcej na powodzi. I takie spotkania mamy w ramach sztabu kryzysowego, kierownictwa resortu. Na kolejnych spotkaniach poszczególne rozwiązania przygotowujemy, ale też nie możemy zostawić bez komentarza dzisiejszego zdarzenia w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Pani poseł Gębicka i pan poseł Cieciura pojawili się tu z interwencją poselską. Chyba i pana posła Cieciury, i pani poseł Gębickiej powódź bezpośrednio nie dotknęła. Więc jeżeli nie pomagacie, to przynajmniej nie przeszkadzajcie, bo my tu w resorcie od świtu do nocy pracujemy, jesteśmy w terenie, byliśmy i w tygodniu, i w dni wolne od pracy, jak niektórzy mówią. To nie są dzisiaj dni wolne od pracy, to są dni jak każdy inny, żeby spotkać się z rolnikami, żeby poruszyć najważniejsze problemy. Dzisiaj państwo posłowie zadali szereg bardzo szczegółowych pytań. Zostawili kilka stron pytań. Jak to wszystko wyglądało? Sytuacja bardzo trudna. Reagujemy na każde zgłoszenie, na każde zdarzenie i tak też będzie się działo. Ale nie może być tak, że ktoś ciągle powódź chce wykorzystywać tylko i wyłącznie do partykularnych interesów politycznych. Na to nie ma zgody. Dzisiaj wszyscy musimy pomagać rolnikom, których dotknęła taka krzywda, taki problem, a nie mówić o rozliczeniach, bo dzisiaj ci ludzie nie czekają na rozliczenia, tylko czekają na realną pomoc, którą my przygotowujemy. Więc jeszcze raz moja prośba do wszystkich przedstawicieli opozycji, że nasz resort jest niezwykle otwarty i chcemy rozmawiać, ale po to, żeby znaleźć rozwiązania, a nie zajmować czas pracownikom resortu, kierownictwu. Przygotowujemy te odpowiedzi oczywiście w możliwie potrzebnym do tego terminie, ale na pewno nie jest to dla nas dzisiaj priorytetem. Priorytetem jest pomoc poszkodowanym rolnikom i jak najszybsze przywrócenie tej tak zwanej normalności, bo ludzie muszą mieć dzisiaj energię elektryczną, muszą mieć dostęp do wody, zabezpieczyć musimy paszę dla zwierząt i na tym się skupiamy. Koordynatorem tych działań jest pan minister Nowak, który jeszcze kilka zdań powie o tym, co jest na miejscu, co jest dzisiaj niezwykle potrzebne.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Szanowni państwo, przede wszystkim od pierwszych dni, tak jak zauważył pan minister Stefan Krajewski, co wielokrotnie mówił pan minister Czesław Siekierski, kierownictwo resortu podjęło konkretne działania adresowane do rolników, do terenów, do obszarów wiejskich i nie tylko dotkniętych skutkami klęski powodzi na południowych powiatach naszego kraju. Już od niedzieli otrzymywaliśmy raporty od dyrektorów ośrodków doradztwa rolniczego z województwa śląskiego, opolskiego, dolnośląskiego. Oczywiście podjęliśmy też działania w pierwszej kolejności mające na celu ratowanie zdrowia, życia ludzi, ale również zapewnienie ciągłości pracy w gospodarstwach z produkcją zwierzęcą. Tu Główny Inspektorat Weterynaryjny odpowiednio ze swoimi strukturami, ale również ośrodki hodowli zarodowej, spółki wchodzące w skład Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa podjęły działania mające na celu z jednej strony umożliwienie pobytu, zatrzymania zwierząt, doju zwierząt, które musiały być ewakuowane, ale również gromadzenia pasz i odpowiedniej kontroli, odpowiedniego zbadania jakości tych pasz. Podjęliśmy działania w ramach Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej, aby dzięki wykorzystaniu technik satelitarnych i map satelitarnych przeanalizować skalę tych zniszczeń i zgodnie z danymi z Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej to jest blisko 80 tysięcy, po takiej dokładnej, gruntownej analizie wstępnie podawaliśmy 68 tysięcy hektarów gruntów rolnych, które są dotknięte skutkami powodzi, ale jeśli popatrzymy na działki dotknięte skutkami powodzi, to jest ponad 120 tysięcy hektarów działek rolnych. Ponad 25 tysięcy hektarów działek rolnych to są te, na których znajduje się obecnie produkcja roślinna, głównie kukurydza na ziarno, również część kukurydzy na kiszonkę, soja, ziemniaki i buraki cukrowe. Podjęliśmy te działania również, aby Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa zwolnił z opłat za czynsz dzierżawny, z czynszów dzierżawnych rolników z tych działek, które są dotknięte powodzią. Ale również w ramach Funduszu Składkowego Ubezpieczenia Społecznego Rolników wspieramy strażaków ochotników Szybką dostawą sprzętu, wyposażenia, środków ochrony indywidualnej, bo to właśnie strażacy ochotnicy na terenach wiejskich, poza miastami i powiatowymi, tym miasteczkami, jako często jedyni udzielali pomocy rolnikom i mieszkańcom właśnie obszarów wiejskich. Stąd ta nasza pomoc właśnie do nich jest adresowana, podobnie jak środki z funduszu składkowego na zielone szkoły dla dzieci z obszarów wiejskich. I chcę zauważyć jeszcze jedną rzecz. Nie tylko jako wiceminister rolnictwa i rozwoju wsi, ale też jako strażak ochotnik, wiceprezes Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych RP. Komentując to, co dzisiaj miało miejsce w naszym ministerstwie. Działania pani poseł Gębickiej, pana posła Cieciury, którego zresztą wczoraj spotkałem, jak pomagał mieszkańcom w gminie Głuchołazy, są niedopuszczalne w momencie, kiedy trwa bieżąca praca, pomoc tym, którzy zostali dotknięci skutkami klęski żywiołowej. Niestety są reprezentantami środowiska politycznego, które dokonało destrukcji systemu ochrony ludności i obrony cywilnej, wycofując te przepisy, które regulowały tą pomoc, które regulowały funkcjonowanie właśnie tych formacji i dziś jest hipokryzją atakowanie nas, resortu rolnictwa, za jakiekolwiek zaniedbania w tej sprawie, bo chcę zauważyć, że podejmowaliśmy działania szybko i bezzwłocznie w ramach podległych nam instytucji i wspieraliśmy te działania, które służby ratownicze podejmowały. Jest czas ratowania, jest czas pracy, przyjdzie czas oceny, kto jest winny takiego, a nie innego stanu rzeczy. Natomiast z całą pewnością to nie jest etap obecny, to nie jest sprawa na dziś. Natomiast myślę, że również przeanalizujemy, mamy na to odpowiednie akty prawne, dokumenty, jak wykorzystane były środki z Krajowego Planu Odbudowy na działania z zakresu retencji, przeciwdziałania suszy i powodziom, ale na to przyjdzie czas, gdy pomożemy rolnikom. Niezależnie od przekonań, niezależnie od tego, w jakim stopniu ich gospodarstwa zostały dotknięte klęską, należy się im pomoc. I to jest rola państwa, to jest rola rządu, to jest rola poszczególnych ministerstw. My się do tego poczuwamy. Dlatego dla nas nie ma dni wolnych od pracy i w weekendy, i w ciągu tygodnia podejmujemy te działania, bo dziś naszym wspólnym wrogiem jest czas. Czas potrzebny na odpowiednią sanitację gleb, przywrócenie potencjału gleb do produkcji, czas na przygotowanie budynków inwentarskich, budynków magazynowych w gospodarstwach, na magazynowanie zbóż i pozostałych płodów rolnych, czas na to, aby przywrócić potencjał produkcyjny polskiej wsi. A mówimy o bardzo żyznych, o bardzo intensywnych terenach działalności rolniczej na południu Polski. Bardzo dziękuję.
Dziękuję panom ministrom, a państwa zapraszam do zadawania pytań. Proszę o przedstawienie się nazwiskiem i nazwą redakcji.
Ewa Wesołowska, Polska Agencja Prasowa. Wspomniał Pan o tym, że 80 tysięcy hektarów zostało jakby poszkodowanych w wyniku powodzi. I oczywiście teraz jest czas ratowania, ale jakie konkretne poczynania, jakie konkretne działania chce podjąć resort, żeby pomóc rolnikom? To znaczy, czy można określić na przykład, jakie wsparcie dostaną i kiedy?
Szanowna pani redaktor, dzisiaj dokonujemy oczywiście oceny tych strat i to musi być wszystko oszacowane, bo przecież jeszcze z wielu działek woda nie zeszła. To musimy w najbliższym czasie pełne dane mieć i to robimy i wykorzystując dane dostępne w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i we wszystkich dostępnych nam instytucjach i urzędach. Natomiast to oczywiście określimy, tak jak oszacowaliśmy straty na wiosnę w ramach przymrozków, później w ramach gradobicia, tak samo i teraz rolnicy otrzymają wsparcie, rekompensatę za utracone plony, za utracone dochody. Pan minister jest po to dzisiaj też w Brukseli, żeby pozyskać środki z rezerwy rolnej, dostępne z budżetu unijnego. Będziemy wspierać się też budżetem krajowym, żeby każdy, kto ucierpiał wskutek powodzi, otrzymał dzisiaj odpowiednie odszkodowanie za to wszystko.
To jeszcze jedno zdanie, panie ministrze. W ramach też zespołu, o którym mówimy, przygotowujemy kilka rozwiązań. Pierwsze z nich dotyczy pól, dotyczy upraw, które znajdują się na gruntach rolnych, które zostały dotknięte powodzią, a mówimy również o uprawach, które jeszcze nie zostały zebrane. Te uprawy, o których wspomniałem, kukurydza, ziemniaki, buraki, częściowo soja, może w mniejszej trochę skali. Po drugie, mówimy o stratach w magazynach w gospodarstwach rolnych, bo chcę zauważyć, że zboże i pozostałe produkty, surowce rolne, które zostały w gospodarstwach wytworzone, niestety po kontakcie z wodą powodziową nie nadają się zarówno do spożywania przez ludzi, jak i do skarmiania nimi zwierząt, więc rolnicy te produkty muszą wycofać z rynku lub przeznaczyć na cele energetyczne i za to będzie konieczna rekompensata. O ile powierzchnię mamy bardzo szybko oszacowaną dzięki nowym technologiom, dzięki tym mapom Instytutu Meteorologii, którym dziękujemy za przygotowanie, przekazanie danych Agencji Restrukturyzacji, to straty w gospodarstwach, zarówno w budynkach, w inwentarzu żywym, choć te straty na szczęście nie były duże, żadne duże gospodarstwo z produkcją bydła i trzody chlewnej nie ucierpiało według naszych informacji.
Ale będą wymagały te dane szczegółowe w gospodarstwie prac komisji szacujących straty. O to pan minister już na początku ubiegłego tygodnia wystąpił do wojewodów. I aspekt trzeci to będzie program sanitacji i rekultywacji gleb na terenach dotkniętych. W tym zakresie dzisiaj odbyłem spotkanie z dyrektorem Krajowej Stacji Chemiczno-Rolniczej, panem profesorem Lipińskim. Rozmawiałem również z dyrektorem Instytutu Upraw Nawożenia i Gleboznawstwa Państwowego Instytutu Badawczego w Puławach, panem profesorem Matyką, również z dyrekcją Instytutu Technologicznego w Falentach, żeby przygotować rozwiązanie, jak sprawnie i szybko przygotować właśnie taki program, bo te ziemie wymagają szybkiej rekultywacji, zebrania kamieni, żwiru, tych naleciałości wskutek fali powodziowej, ale również przywrócenia ich potencjału do produkcji rolnej. Zapewne tych działań będzie jeszcze większa potrzeba w zakresie materiału siewnego, bo ten również ucierpiał, w zakresie pomocy producentom rybnym, właścicielom stawów rybnych, również pszczelarzom. Te wszystkie elementy muszą zostać zdiagnozowane przez komisję, dlatego dziś mamy świadomość, że komisje w pierwszym rzędzie i samorządy, które te komisje również koordynują, prowadzą działania na tych miejscach, które zagrażają życiu i zdrowiu ludzkiemu. Natomiast, tak jak mówię, najwcześniejsze, najszybsze dane, które mamy i one pewnie będą też zawarte w programie pomocowym, który zostanie zgłoszony do Unii Europejskiej do notyfikacji, dotyczą właśnie tych strat w uprawach produkcji roślinnej, bo jest ona nieco łatwiejsza i szybsza do oszacowania.
Czy macie Państwo jeszcze pytania do panów ministrów? Jeżeli nie, to dziękuję bardzo panom ministrom za przekazane informacje. Państwu dziękuję za udział w konferencji prasowej.